Tutaj we Wrocławiu, na ulicy Żmigrodzkiej, a w fabryce firmy BSH produkujemy lodówki. Nasze lodówki charakteryzują się przede wszystkim wysokim poziomem jakości, zarówno pod kątem estetycznym, chcemy, żeby trafiły do klienta w takim wyglądzie, jakiego tego klient oczekuje, czyli w jak najlepszym, jak również i funkcjonalnym, czyli możemy zagwarantować to, że jeżeli wyrób trafia do klienta, to będzie działał u niego długo i bezproblemowo. Technologie stosowane w tych lodówkach, które produkujemy we Wrocławiu, pozwalają przede wszystkim na to, żebyśmy mogli zastosować taką technologię, która się nazywa no frost. To w dużym uproszczeniu to jest taka technologia, która pozwala na to, żeby po prostu lodówki nie rozmrażać. Ona jest samorozmrażającą się. A dodatkowo, biorąc pod uwagę to, że dbamy o konsumpcję energii, to te rozwiązania, które stosujemy, zarówno jeżeli chodzi o ten tak zwany układ chłodniczy, jak i elementy, które uszczelniają ten wyrób, całą izolację tego wyrobu, pozwalają na to, żeby konsumpcja energii była jak najniższa. Dodatkowo, co ma jeszcze znaczenie, to jest sposób przechowywania żywności. Stosujemy takie rozwiązania, które pozwalają na to, żeby te produkty, które klient kupuje, które później w tej lodówce przechowuje, zachowały jak najdłużej świeżość.
Znajdujemy się we Wrocławiu w fabryce piekarników koncernu BSH, gdzie produkujemy piekarniki oraz kuchnie do zabudowy. Kuchnie to znaczy posiadający zintegrowany system sterowania płytą oraz piekarnik jako osobny produkt. Nasze produkty cechuje wysoka jakość wykonania oraz najniższe zużycie energii na rynku. Nasze zespoły, nasze koleżanki i koledzy wkładają wiele wysiłku i trudu w to, aby wyprodukować produkt dla klientów na czas, no i żeby on niezawodnie działał. Produkujemy wyroby pod trzema markami. Jest to marka Neff, marka Bosch i marka Siemens. W dwóch odmianach pyro i niepyro. Modele pyro charakteryzują się tą powłoką, która umożliwia czyszczenie w wysokich temperaturach, przez co umożliwia zachowanie idealnej czystości we wnętrzu piekarnika. Nasza produkcja obejmuje trzy warianty kolorowe. Koloru, jeżeli chodzi o przód piekarnika, to jest kolor biały, kolor czarny oraz kolor brązowy. I w wykonaniu metalowym metal inox oraz szklany.